Ja się nie zgadzam. Na gówna się zatrzymujemy.
Głównie rękodzieło, ceny 3-4 razy wyższe niż normalnie. 200 daj mu.
Tato, daj 30.
Generalnie to się tutaj mocno korkuje na tym targu wodnym Floating Market Damnoen Saduak. Tego trzeba zabronić tu. Dymi i smrodzi. Ciekawe, co tam żyje.
Eliza w ogóle, ona nawet.
Sztuki.
No i sobie płyniemy takim stateczkiem. Tatuś kupił dzieciom kapelusze, przepłacił tak dziesięciokrotnie.
Wcale, że nie, ona kłamie.
Tu są różne. Tu.